Cześć wszystkim, z tej strony Gibbs, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Replay. Dzisiaj gramy w grę, która na Steamie zwróciła się w półtorej godziny po premierze i okazała się wielkim hitem polskiego wydawcy Drago Entertainment. Część z Was na pewno już wie, jaką grę chodzi, a mianowicie Gas Station Simulator. Grę, w której wcielamy się we właściciela zrujnowanej stacji benzynowej, którą musimy odnowić, aby w przyszłości przynosiła nam jak najwięcej dochodów, co sprawiło, że setki tysięcy osób zagrywa się w tą grę. Zobaczcie sami, zapraszam serdecznie do odcinka. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli podoba Wam się ten film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Mała rzecz, a nam bardzo pomaga w rozwoju. Nie przedłużając, startujemy. O, jesteśmy właścicielem stacji. Zaraz zaczniemy sprzątanie. Dobra. Budzimy się po 12 godzinach, także widzę, że się wyspaliśmy. Dobra, trafimy? Nie trafiliśmy. Jest.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Gratulacje twojego zakupu inwestycji, bratanku.
Yes, I'm a busy person. But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father. Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help.
W skrócie kupiliśmy stację benzynową gdzieś na dalekich, pustynnych miejscach Kalifornii.
I send you emails on a regular basis.
Ona należała do kiedyś te tereny do tak naprawdę dziadka, więc to też zastanawiało, że patrzcie, mamy taką ruderę. Totalnie.
It was.
Ledwo prąd, piach. Chodzimy i co? Komputer. CRT, to wiadomo, że nikt by się nie pochełpnął na to, ale lecimy. Mail, siemka, dialekt uliczny. No tak, siemka to jest typowo dialekt uliczny. Teraz musimy wejść do mini koparki. Ciekawe, kto skojarzy, skąd nazwa koparki Rudy. Easter egg, tak? Jedźmy trochę. Idziemy, trzeba przekopać. Dobra. Gdzie to jest? Jest. Rudy 102. <laughs> Na mini koparce. Lecimy, mamy dwa maile. Jest. Karnister. Mając lewy przycisk myszy na dystrybutorze, aby go uzupełnić. Ok. Tankujemy koparkę. Najpierw podejdziemy sobie do dystrybutora.
Tabulacją otwieramy narzędzia. Idziemy. Ok, mamy pełny. Gdzie jest Rudy? Tutaj. Zatankowana prawie do pełna. Idziemy. Fajną mechaniką jest to, że koparka potrafi się przegrzewać. Rury wydechowe z tyłu stają się tak naprawdę czerwone mocno. Wtedy trzeba koparkę naprawdę zatrzymać i trzymać prawy przycisk myszy, aby ochłodzić silnik. Przegrzanie wyłącza turbo, no ale nam turbo nie jest potrzebne. Dobra. Wysypaliśmy. Otwórz stację dla klientów. Dobrze. Udało nam się uprzątnąć podjazd z piachu. Lecimy sobie, otworzymy naszą stację. Zakurzona kręgielnia. Kran. Wylejmy paliwo. Teraz idziemy zatankować. Dobry. Cadillac. Shiftem możemy przyspieszyć. Ogólnie staramy się wcelować. Im bliżej tak naprawdę tego miejsca, w którym mamy zaznaczony obszar staniemy, tym dostajemy większy napiwek. Narzędzia. Worek na śmieci. Worek na śmieci jest fajny. <laughs> Sprzątnijmy troszkę naszą stację, bo jak widzicie... Okay. Jak zapełniamy worek, pojawia się tak naprawdę worek nam na ziemi, który potem musimy wyrzucić do kontenera. Okay, tu są śmietniki pełne. Sprzątnijmy jeszcze trochę. Myślę, że deski też można zapakować do worka. Śmieci wielkogabarytowe. Tak będziemy musieli uprzątnąć wszystko. Nie przyjdzie do naszego lokalu tak zagracony. Trochę się czuję, jakbym sprzątał w akademiku. I dokładnie w takim stadium przeważnie znajdowały się pokoje w akademiku. I jak ktoś miał przyjechać, sprzątało się właśnie w ten sposób pokój. Dobra, pakujcie wszystko w worki i wynosimy. Chować tą funkcję, musimy pozamiatać. Zamiatamy. Ślady.
Wszędzie mamy piach. Pani kasę. O. No i darmowy napój. Dobra. Pana.
Thanks a bunch.
Dobra. O, policja przyjechała na sygnale.
Hey, punk!
O.
Where's our goddamn money?
Policja przecież z tyłu jest, no. Panie władzo! O. Chyba nie był wujek. Większy quest. Chować. Standardowy quest zapychający. Tego nie spotkał. Tak. Spokojnie. Będzie pani zadowolona. Okej. Pan. Chyba ci. Na pewno za tym panem do toalety nie idę. I? No klienci... <laughs> No masz. Typowy klient, patrz. Ten koleś. Tak ubrany. Wyrzucił coś do śmietnika. Poszedł do toalety. Po czym szedł do półki z alkoholem i do półki z tytoniem. Taki Pablo Escobar trochę, nie? O nie. Nasz kolega przyszedł.
Hey, punk!
O. Minus 100 popularności. Odebrał swoją posiadłość. Okej. Aż się boję.
A, wujek przysłał pozdrowienia. No i co?
Great!
Malować. To wujek obraz sobie zabrał. Jancie, nie widział pan tutaj tego bandyty z kijem?